Cześć, jesteśmy nad wodą, sezon karpiowy w pełni, a w ofercie Foxa pojawiają się ciągle nowe produkty. W tym miesiącu kolejne z nich dołączą do oferty. Pierwszym z nich będzie X L B V Table.
Stolik X L B V Table jest doskonały dla wędkarzy na dłuższych zasiadkach, którzy chcą, aby ich najważniejsze rzeczy były uporządkowane i pod ręką. Może być używany jako miejsce do wykonywania przyponów, jako płaska powierzchnia do przygotowywania posiłków lub nawet jako biurko, dzięki czemu twój namiot zmieni się w biuro. Dzięki jego rozmiarom jest idealny do używania wewnątrz większych namiotów lub namiotów typu social. Wyposażony jest w regulowane nogi, co pozwala zwiększyć wysokość i ustawić stolik na nierównym gruncie. Po złożeniu jest doskonale płaski i ma własną torbę transportową, dzięki czemu jest łatwy w przechowywaniu i transporcie. Jego wymiary to osiemdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów, a wysokość można zmienić od pięćdziesięciu sześciu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów.
Wcześniej w tym sezonie pojawiły się w naszej ofercie dwie nowe, pełne serie odzieży karpiowej. W tym momencie dochodzą kolejne produkty, które są uzupełnieniem tych serii.
Bluzy z kapturem i joggery z serii Collection są cieplejszymi i grubszymi ubraniami w porównaniu z obecnymi już w ofercie. Dostępne są zarówno w kolorystyce Black and Orange, jak i Green and Black i są doskonałe, gdy temperatury są nieco niższe. Joggery są ładnie dopasowane, mają elastyczne zakończenia nogawek i pas, zapinane na zamek kieszenie, a bluzy z kapturem uszyte są klasycznie z kieszenią typu kangur. Wszystkie ubrania dostępne są w rozmiarach od S do trzy X L.
Pora letnia to mnóstwo czasu, które spędzamy nad wodą, mnóstwo czasu poświęcamy na biwakowanie. Dlatego w naszej ofercie biwakowej pojawiają się dwa nowe modele kubków Foxa.
Gorące napoje lepiej smakują w ceramicznych kubkach, dlatego dodaliśmy do naszej oferty dwa nowe, jeden czarny, jeden zielony. Oba z ikonicznym logo Foxa, głową lisa w kolorze camo i pojemności trzysta pięćdziesiąt mililitrów. Jednak głównym pytaniem jest to, co z nich będziesz pił.
Poza produktami, które właśnie do, dołączają do naszej oferty, pamiętajcie o olbrzymiej premierze nowości, która jak co roku będzie miała miejsce pod koniec sierpnia. Wówczas mnóstwo nowych, fascynujących produktów, e, ujrzy światło dzienne, także śledźcie nasze kanały medialne, bo naprawdę warto.